Podejście trzecie do nagrania tego odcinka. Siemaneczko, z tej strony Sunny, a witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak już wiecie po nazwie tego odcinka, będziemy robili House Tour, czyli film bardzo długo przez Was wyczekiwany i bardzo długo przeze mnie obiecany i nagrywany. Ale jak już mówiłam po wstępie, jest to moje trzecie podejście do nagrania tego odcinka, ponieważ w pierwszym podejściu zepsuł mi się mikrofon i nagrywam to na słuchawkach, przez co strasznie po prostu był to taki irytujący dźwięk i wiecie, takie jakby ktoś miał po prostu katar i to taki mocny, takie mm, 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 i coś właśnie mi się zepsuło z tymi słuchawkami. Mam nadzieję, że teraz nagrywam to bez słuchawek, więc może będziecie mogli usłyszeć takie trochę dziwne rzeczy, ale mam nadzieję, że po prostu mój głos będzie dało się słuchać go po prostu. A też w drugim podejściu dzwoniło do mnie strasznie dużo osób, szczególnie moja mama i jak widzicie teraz właśnie moja bestie się do mnie też dobija, ale ja muszę to nagrać, naprawdę, ja muszę to nagrać. Też oglądacie ten filmik właśnie, mam nadzieję, że w sobotę, czyli podczas mojej nieobecności w domu, ponieważ jadę na wakacje i niestety nie mogę Wam nie odpisywać, ponieważ tam nie będzie internetu, gdzie ja jadę i może po prostu być problem z odpisywaniem na Wasze komentarze, więc już bez przedłużenia mam nadzieję, że Wam się spodoba ten odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mnie, jeśli tego jeszcze nie robicie, by być na bieżąco z różnymi odcinkami, które są co jakiś czas, ale no umówmy się, są. Jakoś się pojawiają magicznie. Albo by być na bieżąco z shortsami oraz ankietami, które czasem wlatują na mój kanał. Nie teraz, błagam, daj mi nagrać ten odcinek. To bez przedłużenia zapraszam do oglądania.
La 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 la
Daj mi nagrać ten odcinek. To bez przedłużenia zapraszam do oglądania. No więc zaczynamy od House Tour. Jest to House Tour na 900 subskrypcji i dziękuję Wam za taką dużą sumę. Mam już od paru miesięcy tą sumę i ona się nie zmienia. To dobrze, że przynajmniej nie idzie w dół, choć szkoda, że nie idzie w górę. I właśnie to jest House Tour. Więc jak widzicie, mamy tutaj taka na samym końcu poznacie rodzinkę, która mieszka w tym domu i może nawet nagram filmik, historyjkę z tą rodzinką, ale o tym się przekonam cię za niedługo. I tutaj, jak widzicie, mamy zabawki od dzieci, które są tutaj, oby nie odpłynęły tylko.
Można sobie na nim poleżeć albo w kółku siedzieć. Ciekawe, czemu nie można w kółku siedzieć, tylko można na kółku siedzieć. Mamy tutaj też dwa siedzenia dla dorosłych, na którym właśnie siedziałam. Zamek i teraz pora na wejście. Przy wejściu mamy takie różne kwiaty oraz lampeczkę, jak tutaj widzicie, można ją w sumie sobie zdjąć. I mamy też, jak widzicie tutaj, siedzenie, na którym można sobie siedzieć, odpoczywać, różne bańki, zabawki i miękki dywanik. Następnie mamy już ten taki, jak to, hall, taki przedpokój wstępny, gdzie mamy różne, jak widzicie tutaj, ozdoby, kwiaty oczywiście, beczkę, tak randomowo tutaj jest, klucze oraz zdjęcia dziadków. I już zapraszam Was do góry. To let's go! No więc już jesteśmy na kolejnym piętrze. Tutaj mamy taki oto mini pokój przed windą, gdzie są oczywiście kwiaty, wygodny dywanik, boże, kocham chmurkowy dywanik, taki chmurkowy jak wy, moje chmureczki. Tutaj, jak widzicie, mamy taki oto ozdobę, lampy i zapraszam Was teraz, po waszej prawej stronie jest łazienka. Tak, widzicie, jaka piękna łazienka, że można po prostu Was podglądać, paluszki lizać. Mamy tutaj kran, można sobie umyć rączki, mamy też ręczniczki, można umyć ząbki, wielkie oto piękne lustro. Mamy też oczywiście wannę, w której jest ciepła woda, wcale nie tak, że stoi tutaj już parę tygodni, ręczniczki, szczotki do włosów, różne kremy do kąpieli, żele i w ogóle. Mamy też toaletkę. Mamy różną, jak widzicie tutaj, toaletkę, można się załatwić i też takie jakby ale przedziałkę, by, wiecie, było po prostu komfortowniej. Jezus, mój język! Nieważne. Zapraszam Was teraz do salonu, który jest w takim niebieskim motywie. Starałam się używać też dużo tych nowych mebli, bo są one mega ładne. Mamy lampki, jak widzicie tutaj gry wideo oraz pady. Można sobie w coś pograć. Ile jest padów? Pady są 3. Nieważne. W sumie rodzinka też się składa z 3 kaszojadów. Nie wiem, czemu to nie działa. No, pływa. Mamy tutaj różne siedzenia, jedzenie tutaj chyba zostawiła Lila, jedna z córek. Mamy też, jak widzicie, pamiętnik oraz listy do rodziny. I zapraszam Was dalej. Tutaj taki stół, w którym się je taka ala jadalnia. Teraz, jak widzicie, mamy taki tara. <laughs> Jezu, czemu mówię taras? To jest balkon. Taki balkon, gdzie można sobie, wow, można sobie usiąść. A i właśnie, mam taki, jak widzicie, nowy awatar, ale on nie jest na stałe, on jest tylko na czas lata, bo wiecie, żebym miała coś takiego lepszego, bo jest tak ciepło i chodzić w takim sweterku, no to nie, nie, nie.
Mamy tutaj różne drinki, napoje, piękną lampę oraz zabawki córeczek. Więc zapraszam Was dalej. Tutaj mamy taki kącik czytelnika. Tu akurat jest jakieś takie różne dziwne rzeczy. I don't know what is it. I można sobie poczytać, pochillować albo popić herbatkę. Tutaj jest miejsce pracy, tylko chyba laptop został gdzieś u góry, bo tu był laptop, ale chyba mama go gdzieś dała do góry. Mamy też, jak widzicie, tutaj różne ozdoby, książeczki i lampki. Zapraszam Was teraz do kuchni. Ona też jest w tym chyba stylu nowych mebli, nie wiem, czy one są nowe, takie niebieskie. Mamy tutaj automat na <laughs> automat na jedzenie. No, w trochę dziwnym miejscu, ale oczywiście, co to robi scyzoryk? Nieważne, nie widzicie go. No. Mamy tutaj oczywiście różne przybory, jedzenie w lodówce jest, mamy picie, sztućce tu są i wszystkie bardzo ważne przybory. Tutaj mam w szafeczce płatki. Wiecie, co jest najważniejsze w kuchni, więc zapraszam Was teraz na kolejne piętro. Więc let's go! Tada! Na tym piętrze już poznajecie całą rodzinkę, więc mnie to nie było jakby. Mamy, jak widzicie, mamę, mamy tatę, mamy Stefana, mamy Lilkę i mamy Majkę. Wiem, nie jestem dobra w tworzeniu rodzinek, więc proszę mnie nie oceniać tak surowo. Peace. Mamy przy okazji w sumie hal, więc wy, rodzinka, na razie idźcie sobie tu pochillować. Wy na trampolinkę, wy w sumie usiądźcie, nie będę wam przeszkadzała. O! Tutaj, jak widzicie, mamy taki taras, to już tak można nazwać. Można poskakać na trampolince, posiedzieć rodzinkowo, pooglądać różne gwiazdy nocą. Tutaj mamy taki inspirowany amerykańskimi domami hal, w którym się też pierze ubrania. Wcale nie tak, że zabrakło mi miejsca w łazience i po prostu o tym zapomniałam, że to tam trzeba dać. Wcale nie tak, to wcale, wcale. Później mamy taki ala mini kącik, gdzie można sobie poćwiczyć. Jak widzicie, można też napić się jakichś zdrowych z proteinami, soczkami. Z proteinami, tak to się nazywa? Chyba proteinami. Wiecie, to takie coś, co pomaga jakoś nie jest się od tego grubszym, czy coś dla topią, ci, którzy ćwiczą. Nieważne, ci, którzy ćwiczą. Mamy też oczywiście plan całego dnia tutaj, w sensie na dni tygodnia. I teraz mamy sypialnię rodziców. W ogóle co to jest? Aha, to jest takie coś. Dobra. Sypialnię rodziców. Tutaj, jak widzicie, ej, jo, ej, ona jest ładna. I takie słoneczko tutaj. Mamy Szafę. Przepraszam, że nie ma ubrań, po prostu to już robiłam tak szybko, by... Przepraszam Was. Mamy, jak widzicie, też tutaj taki odkurzacz, który sam chodzi, tylko że nie chce chodzić. Nie, trzeba udawać, że sobie sam chodzi. Mamy sypialnię z lampką, różne tutaj właśnie dodatki, radio i akcesorie, ozdoby. Później mamy pokój córeczek, gdzie mamy oczywiście wszystkie rzeczy, które chcą mieć dzieci. Zabawki, różne tutaj do pisania, rysowania, w sumie rysowania, bo to dzieci, przytulanki, DIY, jakieś Space Cats, bańki, po prostu paluszki lizać. Mamy też takie neonory na ścianach, które mają być zamiast lamp, bo po prostu dałam to zamiast lamp. Perfekt! Sama bym chciała mieć taki pokój, chciałam mieć w ogóle siostrę, <laughs> bliźniaczkę, po prostu siostrę. I teraz zapraszam Was do pokoju brata. Czyli mamy tutaj, jak widzicie, oczywiście gry włączone, bo akurat go wyrwałam z tej gry, bo wiecie, on sobie grał, ale musiałam go wziąć, bo była cała rodzinka razem. Mamy oczywiście szafę, puf, wszędzie bajzel, kto by się spodziewał. Różne neony, w sumie możemy wszystkie zaświecić. O, mamy też komputer, lampkę, w ogóle taka mega ładna lampeczka lawowa, łóżeczko i można sobie pograć w Fortnite na przykład. I teraz ostatnia rzecz naszego domu, czyli balkon, w którym można sobie posiedzieć, powąchać kwiatki, herbatkę popić, poglądać słońce albo zachód słońca. Whatever, kto chce. I to by było na tyle. To jest taki, wiem, przepraszam Was, ale to jest mój pierwszy house tour, więc czekam na Wasze opinie w komentarzu, jak mi wyszedł. Albo ewentualnie możecie mi napisać, co robić, żeby był po prostu ten house tour lepszy, jak inni to robią. Nie wiem, nie znam się, nie oglądam takich rzeczy. Stworzyłam to na pierwszy ogień, więc mam nadzieję, że wyszedł. Mam nadzieję, że Wam się w sumie spodobał ten odcinek. Jest to też właśnie w tym stylu, co robienie tych pokoi, bo te pokoje robię po to, żeby po prostu pokazać Wam różne możliwości, jak można wykorzystywać różne meble i żebyście mogli też jakby skorzystać z tych pomysłów i sami zrobić takie meble, takie różne rzeczy. Więc tutaj też możecie się inspirować tym. To by było na tyle. Życzę Wam miłego pobytu na wakacjach, miłych wakacji i koniecznie zostawcie łapkę w górę, by mi to zmotywowało, by nagrywać więcej odcinków. A to co, ja Wam życzę miłego dnia i pa pa!